Cześć, nazywam się Marcin Raciborski i na co dzień zajmuję się serwisem systemów laserowych Trotec. Jak dobrze wiecie, prawidłowa konserwacja maszyny to nie tylko okresowe przeglądy serwisowe, podczas których laser jest dokładnie sprawdzany, kalibrowany i czyszczony, ale także szereg czynności, które powinniśmy wykonywać podczas codziennej pracy. Dokładny opis przeglądu serwisowego znajduje się w linku pod filmem. Natomiast w tym materiale na przykładzie systemu Speedy sto zajmiemy się konserwacją optyki. Zapraszam. Do czyszczenia optyki będziemy potrzebowali dwóch kluczy ampulowych trzy i dziesięć milimetrów oraz specjalnego płynu i bibułek. Na początku demontujemy zwierciadło z karetki. Śruby mocującej nie musimy odkręcać całkowicie, wystarczy ją dobrze poluzować. Teraz możemy zdjąć i delikatnie odłożyć zwierciadło na bok. Następnie demontujemy soczewkę. Warto mieć stół podniesiony do góry. W przypadku, gdyby soczewka nam wypadła, zmniejsza to szanse na jej uszkodzenie. Delikatnie odkręcamy pierścień mocujący soczewkę. Teraz proszę zwrócić uwagę, czy soczewka znajduje się w środku, czy tak jak w tym przypadku nie przykleiła się do o-ringa w karetce. Jeżeli tak się stało, delikatnie strącamy soczewkę do pierścienia i teraz możemy ją bezpiecznie wyjąć. Bierzemy jedną bibułkę i składamy ją na pół. Wylewamy kilka kropli płynu do czyszczenia optyki. Dzięki temu soczewka przyklei się do bibułki i łatwiej będzie ją wyczyścić. Jeżeli soczewka jest mocno zabrudzona, warto ją najpierw odmoczyć kilka minut w płynie. Teraz delikatnie wycieramy najpierw wilgotną, a następnie suchą częścią bibułki. Należy zwrócić uwagę na kształt soczewki. Z jednej strony jest płaska, a z drugiej wypukła. Montujemy ją wypukłą stroną do góry. Delikatnie wsuwamy ją do pierścienia i przykręcamy do karetki. Podobnie postępujemy z naszym zwierciadłem. Wylewamy kilka kropli płynu do czyszczenia optyki na jego powierzchnię i dokładnie je rozprowadzamy. Teraz jedną czystą bibułką delikatnie zdejmujemy wszystkie zabrudzenia, które mogłyby podczas czyszczenia je porysować. Następnie składamy bibułkę i dokładnie wycieramy zwierciadło, aż będzie czyste i suche. Całość montujemy na karetkę i dokładnie przykręcamy.
Kolejnym elementem optyki, o który powinniśmy zadbać, jest drugie zwierciadło. Znajduje się ono z boku lasera. Nie wymaga ono tak często czyszczenia jak optyka na karetce. Natomiast jeżeli używamy materiałów, które mocno dymią, takich jak sklejka, płyta H D F, M D F, niektóre rodzaje plastiku, powinniśmy do niego zajrzeć przynajmniej raz na kwartał. Żeby to zrobić, należy zdjąć pokrywę boku lasera. Przed tym odłączamy laser od zasilania i kluczem dziesięć milimetrów przekręcamy zamek i zdejmujemy pokrywę. Po zdjęciu pokrywy widzimy nasze drugie zwierciadło. Zwróćcie uwagę na śrubki, które się tutaj znajdują. Te dwie mosiężne zaznaczone na czerwono są to śrubki kalibracyjne, których nie należy dotykać. Żeby zdjąć zwierciadło, odkręcamy dwie srebrne śrubki, które znajdują się na rogach zwierciadła. Używamy do tego klucza ampulowego trzy milimetry. Wykręcamy obie śrubki i zdejmujemy nasze zwierciadło. Po zdjęciu zwierciadła zakrapiamy dwie, trzy krople na jego powierzchnię. Rozprowadzamy po całej powierzchni. Jeżeli zwierciadło jest mocno zabrudzone, dolewamy troszeczkę więcej płynu. Odczekujemy kilka minut, tak żeby cały brud się rozpuścił. Następnie energicznym ruchem strzepujemy płyn, tak żeby wszystko, co się odmoczyło i pływało, co mogło porysować podczas wycierania tafli tego zwierciadła, spadło. A następnie czystą bibułką wycieramy do sucha delikatnie powierzchnię zwierciadła. Suche i czyste zwierciadło montujemy z powrotem do mocowania. Trzeba zwrócić uwagę na dolną część mocowania, tak żeby podczas przykręcania to zwierciadło było dociśnięte do tej powierzchni. Śrubki dokręcamy na tyle mocno, żeby zwierciadło nie mogło drgnąć podczas pracy, natomiast trzeba uważać, żeby nie uszkodzić gwintów. Dziękuję za uwagę. Jeżeli jesteście zainteresowani przeglądem serwisowym, kontakt do nas znajduje się w opisie filmu. Ja zachęcam do subskrypcji kanału i napiszcie w komentarzach, jak podobał Wam się ten film. Dziękuję.